Pieniądze, czy raczej ich historyczne rzekomo spływanie do portfeli Polaków, coraz częściej stają się tematem wystąpień kolejnych ministrów. W rzeczywistości w grudniu mieszkańcy kraju zderzyli się z poważnym wzrostem cen. Niestety problem ten nie został jeszcze w żaden sposób rozwiązany, a sytuacja będzie wkrótce naprawdę trudna. Pieniądze na przełomie dwa tysiące dziewiętnastego i dwa tysiące dwudziestego roku stały się szczególnie trudnym tematem w publicznej debacie. Z jednej strony doszło do znacznego podniesienia pensji minimalnej, a politycy ugrupowania rządzącego niezmiennie przekonują o wzroście i rozwoju gospodarczym. Z drugiej jednak strony w Radzie Polityki Pieniężnej toczy się obecnie dyskusja, mająca przygotować portfele Polaków na poważny cios inflacyjny, jakiego nie było od lat. Pieniądze szczególnie trudną kwestią na początku dwa tysiące dwudziestego roku. Do pierwszego pokaźnego skoku cen doszło jeszcze w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku, w okresie przedświątecznym. Niestety w nowym roku sytuacja nie uległa znacznej poprawie. Co więcej, z czasem może być nawet coraz gorzej. Twierdzą tak między innymi eksperci, współpracujący z największymi bankami w kraju. Sądzimy, że znaczna niespodzianka inflacyjna w grudniu przełoży się na wyższą ścieżkę inflacji, niż można było oczekiwać jeszcze miesiąc temu. W bazowym scenariuszu zakładamy wzrost inflacji w styczniu-lutym do cztery do cztery przecinek dwa procent. Przekazali w rozmowie z Business Insider ekonomiści Citi Handlowego. Największe komplikacje od lat styczeń, luty oraz marzec będą więc szczególnie trudne pod względem wydatków. Eksperci przekonują, że sytuacja poprawi się dopiero w następujących po nich miesiącach, a w połowie roku mieszkańcy kraju nieco odetchną.
Dzisiaj grzeje, jeden. Ogromny zwrot podatku na wyciągnięcie ręki. Wystarczy w deklaracji ująć jedną rzecz dwa. Media obiegła nagła, smutna wiadomość. Nie żyje Ryszard Żółtaniecki. Wcześniej będą jednak musieli poradzić sobie ze wzrostem, na których odbije się między innymi duże, odgórne podniesienie płacy minimalnej. Część przedsiębiorców będzie naturalnie przerzucała część rosnących kosztów pracy na konsumentów, a ci, zarabiając więcej, będą pokrywać je przy zakupach, czy korzystaniu z poszczególnych usług. Najlepsze newsy dnia, źródło, Business Insider. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka p l na Google News.